Bullseye.
Cześć, witam was, ja jestem MagicButter, a to jest film, który wyląduje na kanale SanMarinoProject. Jest to film, w którym zaprezentuję wam zawartość mojej paczki kupionej w serwisie yatta.pl, manga i anime najtaniej. Rozpakowałem pudełko, opakowanie, paczkę. Przepraszam za takie coś, ale no nie mogę czasami słowa znaleźć do odpowiedniego, no i jakoś tak paczkę rozpakowałem, jak tylko przyszedłem ze szkoły, ponieważ mnie nie było, kiedy ona przyszła i tak się zdarzyło, że nie mogłem się powstrzymać, chciałem to zrobić u Unknown Playera, ale tak się jakoś zdarzyło, że nie wytrzymałem po prostu i musiałem sobie ją otworzyć. Dostałem 3 przypinki i dwie sobie zamówiłem, proszę, to jest... O kurde. Dobra, najpierw Yato. To jest Yato z Noragami. Jeszcze Yuki. Yukine, nie wiem jak to tam mówi. Jak to woli. Kurde, nie zasłonię przecież tego. No, też z Noragami. I za osiągnięcie Hello World. Nieważne. I to jest taka za pierwsze zakupy. Manga Pandora Hearts, pierwszy tom. Jestem bardzo szczęśliwy z tego tomu. Co prawda <laughs> pierwsze to przeczytałem w niecały wieczór. Będę dokupował resztę, jeżeli będę miał hajs. A hajs można zdobyć z YouTube'a, dlatego nagrywam to, żeby był chociaż jakiś film na kanał. Oraz Demon Maiden Zakuro. Bardzo fajne. Podoba mi się. Okładka z tyłu. No, okładka. I jeszcze ten tył. Tak dokładnie. Jeszcze taka ciekawostka, że pod tym jest taki mały komiks, początek trzeciego rozdziału. I tu. To nie jest żaden początek, ale No, śmieszne nawet. To ma 179 bodajże stron, a jest w formacie, jak widzicie, no nie umiem go... Nie wiem, jaki to jest format, wiem, że to jest format B6+, to ma 176, a to przez to, że ma tutaj... Chwila, gdzie to jest? Przepraszam, takie coś, ale... Kurde! Nie mogę, bo mam przedstawienie postaci oraz... Tak, takie przedstawienie krótkie postaci wszystkich. Nie będę wam go pokazywał, ponieważ szkoda mi czasu. Bo chciałem wam inny dodatek specjalny pokazać, który był. Czyli mianowicie takie krótkie... O, właśnie. Dodatek specjalny. Kurde, po prostu. O. Nie da się tego czytać przez tą kamerkę, ponieważ używam aktualnie PSI-a, więc no, tak jakoś wyszło. Generalnie to Pandora Hearts jest studia Waneko, a Zakuro jest studia JG, więc definitywnie wolę Waneko, chociaż myślę, że Zakuro jest też dobre. Studio JG zrobiło no Toradora, które podobno jest fajne i Zakuro mi się podoba, więc Zakuro i Pandora Hearts na pewno będę kupował kolejne tomy będę. I no to już wszystko. Nie wiem, co bym jeszcze mógł o tym opowiedzieć. Nie wiem, środek jakoś pokazać. Kurczę, nie wiem. Grzmot. Taki początek krótki. No, w sumie początek jest trochę taki słaby. Nie podobał mi się zbyt. Nie no, mi się... Kurczę, nie, bo dzisiaj aktualnie, dzisiaj akurat byłem z kolegą na wycieczce szkolnej, no kolegą, paroma, z klasą prawie całą i tak mój kolega to czytał od początku i mówi, że początek jest strasznie nudny. Mi się ten początek osobiście podobał i w ogóle później to już było miodne. Więc bardzo dobre. I Zakuro, no początek już był fajny z samego początku. No, romansidło, akcja, przygoda. Akcja, przygoda, nie wiem czy jak coś jeszcze, ale akcja i przygoda na pewno. Więc tak. Bardzo mi się obydwie mangi podobają. Na pewno będę kupował kolejne tomy i przypinki też są niczego sobie.
Za wszystko zapłaciłem 54 zł, więc opłacało się. Trochę czekałem, ale to wszystko przez to, że było święto i no, najpierw musieli spakować. Paczka została spakowana przez pana Rafała, tak mi napisali w e-mailu. No, więc bardzo polecam ten serwis yatta.pl i mangi i te przypinki. Yato i Yukine. Bardzo fajnej jakości są te przypinki. Co prawda czasami spadają, już mi się wykrzywiła, ale z wierzchu są bardzo fajne. No, więc to było na tyle w tym krótkim, no może nie aż takim krótkim, 6 minut to tak mało nie jest, ale i też nie jest dużo, więc nie wiem, jak to nazwać, przedstawieniu zawartości paczki, vloga tego, no można to w sumie nazwać vlogiem, ale to by było na tyle, więc cześć, mówił dla was MagicButter i to koniec, na razie.
Hey, I do it for love. Uh-huh. Do it for.